Tą piękną osłonę na trajka dostałem od przyjaciela z Popradu, Petra Franka. Używam tego tylko w jednym wypadku. Tylko wtedy, kiedy szkolę jako wolontariusz osoby niepełnosprawne. W tej chwili skończyłem właściwie uczyć. Niecałe 2 godziny uczyła się jeździć dziewczynka z porażeniem kończyn dolnych. 5 lat próbowała jazdy na nartach. No niestety nóżki nie pozwalały. W tej chwili po tych 2 godzinach no mało kto by uwierzył, że naprawdę tylko tyle jeździła. Daje sobie doskonale radę. Nie tylko przy zjeździe, ale wyjeżdża tak samo samodzielnie na wyciągu orczykowym. No, myślę, że jutro na krzesełko śmiało na Nowej Osadzie spróbujemy.